Na takim wydarzeniu jeszcze nie byliśmy. Gliwicka restauracja Pod Wiązem, którą dobrze już znamy, w październiku organizuje kulinarny pojedynek menu szefowej kuchni Iwony Kulik kontra propozycje Sylwii Zając, kulinarnej pasjonatki z bloga Ze Smakiem na Ty. Każda z pań przygotowała po 3 sezonowe dania, które można zamówić w dowolnej konfiguracji i oczywiście ocenić. Z 6 propozycji spróbowaliśmy 5. Każde zupełnie inne, każde na swój sposób wyjątkowe. U Adriana wygrał antrykot od Sylwii, mięciutki, serwowany z karmelizowaną cebulą i puszystymi pampuchami. Mnie z kolei zachwyciła rozgrzewająca parzybroda od Iwony, aromatyczna zupa na żeberkach z grzanką z czarnym czosnkiem. Idealna na jesienne wieczory. Nasz werdykt? No chyba musi być remis. Dwa różne style gotowania, ale wspólna nuta. Polskie smaki w nowoczesnym wydaniu. Wy też możecie spróbować i zagłosować na swoje faworytki. Menu sezonowe ciągle jest dostępne. A na social media Pod Wiązem trwa konkurs na najlepsze zdjęcie dania z bitwy. Do wygrania książki Sylwii i smakołyki ze spiżarni restauracji. A Wy znacie Pod Wiązem? Dla nas to już chyba 4. wizyta i na pewno nie ostatnia, bo zawsze dobrze i solidnie karmią. Nieraz polecaliście i wiecie co? Macie rację. Smacznego!